Waszej muzyki? No bo macie dosyć trudne zadanie, ponieważ pokolenie na przykład ojca to było reprezentowane w mainstreamowych mediach, teraz wy się musicie gdzieś tam przebijać w internecie i ktoś musi do was dotrzeć, prawda?
Wiadomo, że z promocją jest o wiele ciężej w naszych czasach ze względu na to, że, że, że wszędzie jest więcej tragedii niż, niż pasji w mediach ogólnie. Poza tym już dużo zostało zrobione w zakresie sztuki na świecie i, i wymyślić coś nowego, to naprawdę trzeba mieć do tego głowę.
Mhm. Igor, wokół ciebie muzyka ta właśnie heavy metalowa była od zawsze, tak sam, sam mówisz, i rodzina, dom zaraził cię tą pasją i poszedłeś w tym kierunku, po prostu tak to wyglądało?
Mm, tak, była. Tak, dokładnie. Tak, obejrzałem kiedyś koncert Iron Maiden na kasecie wideo i od tej pory właśnie chciałem grać na gitarze, tak jak tamci goście z telewizora.
I jak szybko zacząłeś?
Jak miałem jakieś jedenaście lat, coś koło tego.
Czyli,
Dzień po obejrzeniu.
Czyli jakiś <laughs> siódmy rok już gram.
czyli całkiem, całkiem...
Cudowne dziecko chyba, tak? Tak ktoś tak na ciebie powiedział kiedyś?
Yy, Max.
Aha.
<laughs>
A, a ty jemu powiedziałeś, że on jest cudownym dzieckiem.
Tak.
Słuchajcie, w jakich teraz jesteście projektach? Co teraz tworzycie?
Ja teraz działam cały czas z Vinnie Appice'em, z którym zresztą zrobiłem już album Whammy, z nim, z Dougiem White'em i z Marco Mendozą i teraz działam z nim jeszcze nad drugą płytą, kolejną w nieco innym składzie oraz z Maxem też mamy jeszcze jeden projekt, bardziej można by powiedzieć nowoczesny,
To znaczy?
bardziej w stronę takiego delikatnie alternatywnego grania.
Mhm. A Max, a ty?
No ja działam z Anti Tank, tak jak dzisiaj będę działał na, na Śliwce i, i oczywiście z Igim. Bardzo nam się w ogóle przyjemnie tworzy, dogadujemy się gitarowo, więc mam nadzieję, że będę dłużej współpracował z młodym.
A macie wspólnie jakieś wzory do naśladowania, czy chcecie tworzyć coś własnego? No, jakaś inspiracja pewnie gdzieś tam musi być zawsze, prawda?
Jesteśmy wzorem dla siebie nawzajem przede wszystkim.
O.
<laughs> Się widać mocno, mocno zdecydowanie wspieracie.
<laughs>
Obserwujecie te zespoły, które tutaj wygrywały na Śliwka Fest? Patrzycie, co się dzieje z tymi ludźmi? Macie jakiś kontakt z nimi?
Wiesz co, nie za bardzo, naprawdę.
Czyli nie obserwujecie tego? Patrzycie jakby na, jesteście skupieni na własnych projektach i nie obserwujecie tego, co się działo tutaj z tymi gwiazdami tego festiwalu?
No, wiesz co, nie, nie, nie do końca, naprawdę. Byliśmy mega zajęci teraz graniem z Anti Tank i wszystkim. Graliśmy też na Woodstock, mieliśmy mnóstwo prób, także nawet nie mieliśmy kiedy się zabrać.
Tak, w momencie, kiedy się zaczyna samemu grać, to, to trochę brakuje czasu na słuchanie muzyki.
Dobra, no dobra, dziękujemy wam serdecznie.
Okej, no myślę, że nam nie zabraknie czasu na słuchanie muzyki, podobnie jak naszym widzom.
Tak, tak. Słuchajcie, zaproście jeszcze na swój koncert tutaj na Śliwka Fest.
Dobrze, zaproszę, zapraszam wszystkich. Zapraszam wszystkich na nasz koncert na An ti Tank Nun dzisiaj na Śliwka Fest. Rock.
Ale absolutnie wszystkich. Rock.
Dziękuję wam bardzo. Dzięki, hej. Dzięki.
Podczas festiwalu Śliwka Fest muzyka jest najważniejsza, ale wizerunek sceniczny też ma znaczenie, o czym przekonamy się w rozmowie z naszymi kolejnymi gośćmi. Beata Polak, perkusistka, producentka muzyczna, Piotr Makak-Szarłacki, dziennikarz Antyradio.
Witam, dzień dobry.
Witamy Was.
Dzień dobry.
Wizerunek ma znaczenie, patrzę na Piotra i nie mam wątpliwości.
Tak, bo ja pomimo tego, że pracuję w radiu, to wrzucam zajawki na Facebooka i tam muszę robić zdjęcia z ręki, w związku z tym muszę wyglądać.
Też jesteś youtuberem, to znaczy trochę twoich wywiadów widziałam też na YouTubie. Jestem ciekawa, czy był naprawdę taki pomysł, żebyś się przebrał jako konferencjer prowadzący ten festiwal za śliwkę.
Tak, to był mój pomysł, ale niestety padł, nie znalazł się wykonawca odpowiedniego stroju. Chciałem być śliwką zieloną, niedojrzałą, bo to pierwszy w historii mój śliwkowy program.
Czyli możemy zapowiedzieć, że jeżeli ktoś jest gotowy taki strój na przyszły rok stworzyć dla ciebie, z jakąś klimatyzacją wewnątrz, to <laughs> jesteś gotowy przyjąć taki prezent.
Mam niecały metr siedemdziesiąt wzrostu, proszę to brać pod uwagę. Głowę chciałbym mieć na wierzchu, nogi oraz ręce również.
I taki rozpinana, żeby ta śliwka była tak z przodu albo z tyłu.
Ale wtedy już ta śliwka chyba fioletowa, bo już nie będzie niedojrzała.
Nie, niekoniecznie. Mogę zakładać przez głowę, wiesz, tam się będzie nadmuchiwało.
Słuchajcie, ale pogadajmy chwilę o tym wizerunku właśnie scenicznym.
Żarty żartami, ale ten wizerunek sceniczny to poważna sprawa.
W twoim przypadku, ponieważ jesteś perkusistką, to tak jak mężczyźni zazwyczaj są bez góry, są nadzy, ty musisz szukać takich strojów, które ci pozwolą, żeby były przewiewne i dla ciebie wygodne.
Tak, niewątpliwie mam nawet na sobie taki, taką jedną z rzeczy, która jest bardzo lekka, przewiewna, cieniutka, yy, dzięki czemu w tej mojej fizycznej pracy mogę się dobrze czuć. Yy, często są to też właśnie getry, jakieś krótkie spodenki przed kolano. Yy, no i niestety porzucam wtedy moje wielkie buty, yy, które są jakby takim też symbolem moim, yy, i zakładam jakieś adidaski, tak, <laughs> na płaskiej podeszwie, a już nie żelazka.
A co z makijażem, bo no niektórzy wokaliści zupełnie się przeistaczają, wykonawcy na scenie.
Nie, ja nie. Ja myślę, że ja bym po prostu spłynęła.
Nie.
Znaczy ten makijaż by mi spłynął, tak?
A to byłoby ciekawe, było taka, wiesz, taka czarne, cza czarne łzy.
Tak, tak, ale to, ale to, to zupełnie nie ten imidż. To nie, nie, nie. <laughs> To nie ta strona, nie ta ciemna.
Jak, jak można się wyróżnić na scenie, biorąc pod uwagę rodzaj muzyki, o którym dzisiaj mówimy podczas Śliwka Fest? Jaki ty masz na to patent? Czy w ogóle dbasz o to? Czy to jest po prostu, to jesteś ty?
I, znaczy, po, poniekąd to jestem ja, bo ja na co dzień raczej się tak ubieram, staram przynajmniej. No chyba że jest y, taki skwar jak dzisiaj, to w zasadzie powinienem być w krótkich spodenkach i w, najle-, najchętniej bez, bez koszulki. A to na plaży bardziej. E, tak to co, czerpię garściami z sześćdziesiąt siedemdziesiąt, tak. No, Jimi Hendrix jest y, moim dziadkiem.
Czyli, czyli life is a remix, czyli coś już zawsze było, coś kiedyś ktoś stworzył i z tego najlepiej czerpać. Takie masz rady, powiedzmy, dla młodych twórców?
Nie no, przecież yy, to jest, wiesz co, to jest tak jak z y, takim zespołem dwadzieścia cztery siedem Spice, czyli przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu zżynamy ze wszystkich, ale do tego dodajemy jakąś swoją własną wartość. I bez własnej wartości, bez tego swojego ja, to nie ma sensu.
To tworzy nową jakość. Beata, wspomniałaś, że jesteś po jasnej stronie mocy, ale co z tą ciemną stroną heavy metalu, czyli jakieś trupie czaszki, no nie wiem, jakieś symbole, o których lepiej może nawet nie wspominać w tym momencie. One też się pojawiają?
No ale dla mnie, wiesz, dla mnie trupia czaszka jest jakby symbolem memento mori, tak? No pamiętaj o śmierci, także nie jest absolutnie złym symbolem dla mnie. Natomiast tak jeszcze wracając do tego wizerunku, bo no wiesz, jest też wiele perkusistek, które grają. Niektóre ubierają się w gorseciki i tak dalej, tak żeby też wyeksponować bardziej sylwetkę, żeby może być takie bardziej kobiece. Ja niestety gram no, tak mocną muzykę i, i szybką, mocną i wymaga to też ode mnie dużo energii i siły. Ja bym się po prostu fatalnie czuła w czymś takim, nie? Dlatego ja muszę mieć rzeczy luźne, no takie powiedzmy wymagające y, większego komfortu, tak, dla mnie. Natomiast y, y, zdarzało mi się na przykład grać w zespole Armia z, w takich butach, na takim poważnym żelazku. Były to buty z zębami i oczami firmy Swear. To jest w ogóle moja ulubiona firma, jeżeli chodzi o buty, ale to takie masywne, nie teraz, nie teraz taka weszła linia y, jakichś takich tenisóweczek, nie wiem, takie, takie przedziwne, jakieś bardzo, no moim zdaniem banalne buciki. I, I właśnie zdarzało mi się grać koncerty właśnie w takich żelazkach, ponieważ zwyczajnie zapomniałam adidasów. I okazywało się, że też się da, mimo że jeden but prawie kilogram waży.
A wy w ogóle zwracacie uwagę tutaj wśród tych młodych zespołów na ich wizerunek, czy głównie na muzykę, na której się tak doskonale znacie? Czy w takiej kulturze obrazkowej, w której teraz żyjemy, to jest bardzo ważne, jak oni się prezentują, czy starasz się po prostu podejść do tego profesjonalnie, jak profesjonalny dziennikarz muzyczny i skupić się na ich muzyce?
Zaczynam od dźwięków i od y, tego, co słyszę na płycie. Potem chętnie bym to zobaczył na koncercie. Jeżeli grają równo i nie wywalają się, jest super. Jeżeli przykładają jeszcze jakieś znaczenie do swojego wizerunku, to dla mnie jest to tylko na plus, dlatego że nie podoba mi się, kiedy...
Na plus.
Bardzo lubię Lux Torpedę, ale wpadają chłopcy tak, jakby właśnie przyjechali busem, <clears throat> nie przebierają się. A ja jednak, ponieważ jestem facetem starej daty, to hołduję tym wykonawcom, którzy zmieniali wizerunek dla sceny na scenę.
Powiedz jeszcze, gdzie można posłuchać twoich audycji, żeby posłuchać jakichś e, chwili i momentów e, takich rzetelnych o muzyce.
Antyradio, zapraszam serdecznie.
W Bydgoszczu nie nadajemy jeszcze.
Ale w internecie można posłuchać.
Tak, antyradio kropka p l, zapraszam serdecznie. Jeżeli od września się nic nie zmieni, no to powinno być tak jak do tej pory, wtorki, środy, czwartki, dwudziesta pierwsza do dwudziestej trzeciej.
Bardzo, bardzo ci dziękujemy. Państwu przypominamy.
Ja jeszcze może dodam jedną rzecz, tak a propos tego też przebierania się scenicznego, bo y, niedawno myśmy z zespołem Wolf Spider y, mieli y, spotkanie z panią projektantką.
Aha.
Jest to bardzo młoda kobieta, Joanna Ricci-Ryczkowska, która szyła dla nas y, właściwie całościowe ubrania. Od, y, nie wiem, spodni, jakichś tam do dodatków, przez y, bluzy, t-shirty, jakieś tam dla mnie specjalne paski do spódnicy i tak dalej. I muszę powiedzieć, że to mieliśmy też od razu sesję zdjęciową i to, co też mówił to właśnie Makak, tak, że to jest ważny bardzo element, nie? Bo gdzieś tam ta muzyka potem się spaja też z tym, z tym wizerunkiem, że rzeczywiście na tej sesji zdjęciowej myśmy po prostu mogli wyglądać bardzo tak jak, jak jeden band, tak? A nie tak jak powiedział tutaj właśnie Makak, że ktoś przyjechał sobie, wyszedł z busa, tak? I wszedł na scenę. I myślę, że to jest, to jest też ważna, ważna rzecz, nie? Z tym, jeżeli chodzi o ten wizerunek.
Czyli kreatywnie na scenie pod każdym względem. Dziękujemy wam już za rozmowę. My naszych widzów zachęcamy do kreatywności, do wymyślania jakiejś ciekawej wakacyjnej aktywności. Proszę udokumentować tę aktywność, zrobić zdjęcie, przysłać do nas. A co do wygrania?
Do wygrania jest rower. Ja myślę, że takie zdjęcia mogą być także ze Śliwka Fest. To by był dobry pomysł.
Tak, ale w, z odpowiednim wizerunkiem.
Z odpowiednim wizerunkiem.
Fundatorem nagród w konkursie jest sponsor programu Spiżarnia Kujawsko-Pomorska.
Proszę Państwa, bardzo nam z tego powodu tym razem smutno, ale będziemy musieli się już z Państwem żegnać z przepięknych dzisiaj Chmielnik nad Jeziorem Jezuickim. No, pogoda nam naprawdę dzisiaj dopisała. Mam nadzieję, że Państwu także podobał się region pełen lata.
To była prawdziwa sielanka tutaj na plaży, na pomoście nad Jeziorem Jezuickim. No ale trochę mieszanka wybuchowa, bo połączenie tego plażowania z heavy metalem, mam nadzieję, że Państwu się spodobało.
Ale ja muszę powiedzieć, że ja się przekonałam do Śliwka Fest, bo jest to taki festiwalowy klimat, można przyjechać, zostać pod namiotem, posłuchać trochę muzyki, no a jak się robi bardzo <laughs> gorąco, to po prostu popływać. Przypominam Państwu o naszych konkursach, wszystko na stronie internetowej w w w kropka r p l kropka bydgoszcz kropka com, a my zobaczymy się z Państwem już za tydzień w letnim ogródku przy ulicy Kujawskiej siedem, gdzie to my zapraszamy Państwa do siebie, do siedziby T V P i też będzie o podróżnikach.
Tak, o podróżnikach, którzy przejechali cały świat, wyjechali z Torunia, wrócili do Torunia, czyli rodzina Łopacińskich. Tę podróż relacjonowaliśmy na naszej antenie. Teraz przyszedł czas na takie podsumowanie.
Zapraszamy Państwa gorąco. Jeszcze się sezon regionu pełnego lata nie kończy. Proszę być z nami w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.